W jedynce też się czasami G-Man chowa w laboratorium.
Dobra, już nagrywam. Cześć, ja jestem Oski113, dzisiaj jest ze mną Shibaroki, który obecnie jest w tej chwili. Jeszcze raz się przywitaj, bo desktop audio chyba coś ten nie słychać było. No przywitaj się.
Witam, witam, witam.
No i dzisiaj gramy sobie sami już w szóstym odcinku. Planowałem właśnie ustawić sobie tego bitrate wideo i nagrywam w 180p w 60 klatkach na sekundę i właśnie rozpoczynamy sobie o taką rozgrywkę w Garry's Moda, co nie? No. Wznawiam grę. O. No co jest? Aha. Coś mnie laguje. A to chwilowo. To ty coś tam ten spamowałeś, czy co?
Nie, nic akurat.
A, to możliwe, że chyba u mnie to. Może tak być.
Ale to Audi ma problemy z tym kołem.
No co mogę powiedzieć? A, bo może też jest przez to, że kurczę, nagrałem tak długi odcinek.
Ała.
Może zrobię z tego funny moments, albo po prostu dam na pendrive'a. Nie wiem jak ty, ale po prostu dam na pendrive'a. Kuźwa, ale mam mniej FPS-ów. Kuźwa, muszę coś z tym zrobić. Ale tak czy siak to jedno nie zaszkodzi, chociaż się wyklnąć. Dobra. Się killnę, bo dostałem mniej tego HP. Kill. LOL! LOL!
Co?
Co się stało z tymi drzwiami?
Co? Co jest?
Ja pierdzielę, jak tutaj się zespałniłem, to normalnie drzwi przenikały tu przede mną. To jest...
Ej, bo to auto mi znikło. Co miałem?
A to grube zdziwienie jest po prostu. No dobra, przejdę się po
Ja się zdziwiłem, że mi auto znikło. Tak bez powodu.
No Simfis albo te mody co tego, no. To bardzo możliwe.
Kurde.
Albo to się dzieje to na moim serwie po prostu.
Nie wiem, być może.
Będziemy sobie testowali zarąbiste mody. Czekaj. Ała, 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 ała.
Słyszę jakieś strzelanie.
Tak, to umiem, bo sobie testuję ten karabiny.
Co to jest?
To kombajn!
Właśnie, muszę sobie pobrać ten.
RCW, no to sobie pobierz, no.
MK9, MK9 muszę, bo to nie wiem właśnie.
No MK9 musiałbyś sobie pobrać.
Ja myślałem, że mam. Ja szczerze myślałem, że ja mam.
No to jak masz w paczce tego tofu, to możliwe, że będziesz miał to.
Ja mam pytanie, dlaczego to tak strzela?
No normalnie, z karabinu. No to jest oryginalny karabin z Half-Life'a, ty. Tylko że on ma też takie coś, że lewym przyciskiem masz taką kulę i ona się tak odbija.
No wiem, wiem. To jest to.
Dobra, testujemy jeszcze te karabiny z RCW. Może jak nie masz RCW, to po prostu sobie powiesz. Ale mu walnąłem killa. Aż dostałem postęp w osiągnięciu. Warzone. Ale mam lekkie spadanie klatek na sekundę. A to też wszystko przez te 820 megabajtów. Co ty zrobiłeś? Walnąłeś mnie ekranem od telewizora.
Pamiętajcie, dzieci, telewizja zabija.
Raczej telewizor zabija, nie telewizja, tylko telewizor.
Telewizja. Cicho.
Po prostu zwykły telewizor.
Telewizja. Po prostu telewizja zabija, okej? Powiedzmy.
Ale żeś mnie rozśmieszył, że to po prostu, no boki zrywać. Ła.
A ci strzel w mordę.
A nieładnie tak przeklinać.
Nie, ja nie przeklnąłem. Coś tam, strzelanie w mordę. Morda to po prostu nie jest przekleństwo. To jest jakbyś powiedział...
Jest właśnie.
Nie.
Dla Bożydara jest.
Ale teraz to się tak mówi.
Nie wiem, co to jest. Spalma Among Us. Wow.
Tak każdy mówi. Nawet może powiedzieć elo mordeczki na tym kontencie w YouTube, albo po prostu no siema mordo.
Ups.
Ale tak czy siak to dla ciebie może być przekleństwem, ale dla mnie to nie jest.
Ale śmiesznie wyglądają te bronie.
Zwykłe strzelanie w mordę, po prostu jakbym teraz nagle z takiej odległości mógłbym strzelić. A gdzie ty jesteś?
Gdzie on jest?
O, ty tu jesteś.
Czy ty go zabijasz? Ja chcę.
No zostaw, to mój stalker.
We mnie, we mnie, we mnie, we mnie.
Chcesz mordę?
Tak.
Masz. Za darmo. Jeszcze coś ci dodam na niespodziankę. Chodź tu. Polubią cię te roller miny. O!
No, polubią mnie.
<laughs> Czepiają ci się. Masz.
Ej, bo on gryzie. On gryzie mi dach.
<laughs>
Dach mi gryzie.
To weź go zabij.
<laughs> Dach mi zaczął gryźć.
Gryzą cię. Polubiły cię.
Tak.
Za darmo.
Pimpusie, widzisz? Aż mi skacze samochód. Co mówi? Oła, no zostaw mnie.
A boli co? To weź go zabij.
Ty, bo ja stąd teraz nie wyjdę.
To weź go zabij.
<laughs> Nie, one się przyczepiły do mnie. One mnie naprawdę lubią.
To się w tobie zakochali.
No. Normalnie aż skacze mi samochód.
Drzwi się zbugowały.
Trochę dla mnie to źle zabrzmiało. Źle trochę to zabrzmiało, mi się wydaje.
No ja nie wiem jak, po prostu.
Kurde. Haha, wygłupiesz, wygupki. No i co? Hi, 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 hi. Puciu, puciu, hi, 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 hi. Ja jednak nie zabiję.
Пиздец, нахуй. Yo, блядь.
Ale tak nie za bardzo mów po tym języku tym rosyjskim.
Daj mi przejść.
Wiem, wiem.
Naucz się najpierw swojego rodowitego, a nie napierdalasz kurwa ruskim.
No to kolega mój napierdziela, ty. Shiba napierdziela. Nie dość, że jeszcze chiński.
To są rzeczy, które...
Nie dość, że jeszcze chiński, to jeszcze rosyjski.
Co no kuźwa!
Japoński.
To powiedz coś po japońsku, na przykład, nie wiem.
Zapomniałem trochę, szczerze ci powiem. Umiałem, ale nie umiem. Dawno nie używałem, szczerze.
Tak, Demon, tak, Demon.
Tutaj nie znika. Możliwe, że tutaj nie znika. A może na innej tej lokalizacji znika.
Takie noble, takie noble.
Może.
Bo wiem, że tutaj nie wolno parkować. To jest taki dziwny awk tutaj.
Takie dobre.
Ała, bo ktoś mi się przyczepił.
Kapitan Bomba.
O, ale zarąbisty go...
Co mnie gryziesz? No ty kurde. Gryzie mnie murzyn.
Mówi się czarnoskóry, a nie murzyn.
Murzyn właśnie ładny, a nie czarnoskóry.
Afroamerykanie już.
No już. No też kocham.
A jakbyś teraz powiedział tak do dzieciaka, to każdy powie, że...
No dobra, ale my też mamy psa, który ma też brązowo-czarną karnację, a mówimy na niego czarny ty.
No ale dobrze, powiedz tak dzieciakowi, który dojdzie do Polski, to powie dzieciak, że to jest tego, odraza.
Chyba rasizm.
No rasizm.
No.
A rasizm jest tu zabroniony.
O tak, potwierdzam.
Gdzie? Nie jest napisane, że rasizm jest zabroniony, tylko nie to nie.
Ja... Ła, zostawcie mnie.
Chyba gadać.
No do dzieciaka to wiadomo, że nie fajnie.
Kurde.
No dobra, ty sam jesteś dzieciak.
Przestań mnie gryźć, Piutuś.
Ale lekkie lagi mam przez to.
Aha, założyłem tłumik, nie? A i tak jest tak głośno.
No co mam powiedzieć?